Cześć! Witam Was w Kancelarii Premiera, budynku, w którym koordynowane są najważniejsze projekty w tym kraju. Zachęcam Was, byście dołączyli do zespołów projektowych i swoim talentem uczynili je jeszcze lepszymi dla ich odbiorców. Zapraszam!
Twoja inicjatywa i zaangażowanie społeczne może mieć realny wpływ na Twoje otoczenie. Jeśli chcesz być częścią projektu na skalę państwową i masz motywację do tego, żeby działać na rzecz innych, mamy coś dla Ciebie.
I Ty otwórz się na wyzwania wagi państwowej. Jak? Razem ze zwolnionymi z teorii zapraszamy do pierwszego w historii Kancelarii Prezesa Rady Ministrów programu stażowego Liderzy Innowacji. Jak się do nas zgłosić? Jak zostać liderem innowacji? Wejdź na nasz fanpage GovTech Polska i wypełnij formularz zgłoszeniowy. Spiesz się, zostało niewiele czasu. Do 23 lutego do godziny 23:59 zbieramy zgłoszenia.
Powodzenia!